Proszę Państwa, ja się często zapominam, działając na tym swoim smartfonie, że co prawda mam sporo pamięci, ale ciągle coś nagrywając, słuchając, sprawdzając, robiąc, wyczerpuję swoją y, pamięć i nagle mi zaczyna brakować. Coś nagram, a potem okazuje się, że nie da się tego odwrócić do sieci. No i właśnie często mam ostatnio właśnie tego typu kłopoty, bo widocznie jakieś diabełki nad tym też czuwają. Ale ja teraz a propos tej sensacyjnej, późnowieczornej wiadomości. Nie wiem, czy Państwo już wiedzą, że nasz ukochany pan prezydent Trump odwołał wizytę ukochanej Polsce. Proszę Państwa, co prawda w zastępstwie przyjechać ma wiceprezydent Pence, no ale to już nie ta ranga. A PiS tak się przecież przygotowywał i liczył na sensacyjną, bardzo korzystną, wielką, wielki szpan z przemówieniem pana prezydenta Trumpa i maksymalnym uhonorowaniem go. No i że przy okazji ogłosi zniesienie wiz, et cetera. No, jestem tu na przystanku koło Kleparza, więc czasem coś przeszkadza. No bo chcę szybko wrzucić wiadomość do sieci. Proszę Państwa, no i okazuje się, że, że jednak pan prezydent znalazł sobie pretekst albo rzeczywiście jest tak przejęty huraganem Dorian, który zbliża się do południowo-wschodnich wybrzeży Stanów, Stanów Zjednoczonych. No bo na Florydzie już ogłoszono, ogłoszono stan wyjątkowy i alarm. Amerykańskie Wyspy Dziewicze zostały już zaatakowane. Kraj Rico właściwie też. No i teraz będzie huraganek sobie, na razie jest pierwszej kategorii, ale może wzmocnić się znacznie. Będzie przez Puerto Rico ciągnął w kierunku Florydy, Georgii, et cetera. Więc pan prezydent widocznie woli czuwać na miejscu. Ja jestem dość podejrzliwy z natury. Podejrzewam, że sprawa może mieć również i drugie dno. To nie znaczy, że pan prezydent się nie przejmuje huraganem Dorian i może będzie chciał zrobić właśnie próby z tym jego bombardowaniem. Mam nadzieję, że tylko konwencjonalnym. No i wtedy jego obecność rzeczywiście tam, obserwowanie byłoby w pełni zrozumiałe. Ale sprawa może mieć dodatkowo jeszcze i, i drugie dodatkowe dno. Proszę Państwa, przecież wiadomo, że osiemdziesięciu ośmiu senatorów amerykańskich niedawno zwróciło się, żeby pan prezydent i Polska natychmiast załatwili Mienie bezspadkowe dla naszych ukochanych starszych braci w wierze, prawda? No i być może rząd za mało zaoferował, za mało się śpieszy. No i lepiej w związku z tym albo nie deklarować się z wizami, albo nie przyjechać, dać lekkiego pstryczka w nos, przysyłając tylko pana wiceprezydenta, no żeby nie było zbyt wielkiego faux pas, prawda? Ale mnie na tą możliwość, że tu chodzi również właśnie o tych naszych ukochanych starszych braci i ustawę czterysta czterdzieści siedem, wskazywałoby na to, że powiedziano, że pan prezydent Trump chętnie złoży wizytę w terminie późniejszym, jeszcze w tym roku, za kilka miesięcy, więc po wyborach. I widocznie wtedy, jak już ukochany rząd PiS, jeżeli oczywiście będzie dalej rządził, będzie mógł zaoferować już spokojnie konkretną gotówkę dla starszych braci i na zbrojenia w Ameryce, prawda? No a teraz budżet, budżet się musi zrównoważyć, że nawet nie jest w nim podane, że, że po prostu będzie na pewno y, trzynasta emerytura. No więc proszę Państwa, w związku z tym podejrzewam, że huragan huraganem, próby jego bombardowania czy pacyfikowania to następna sprawa, a kwestia tego, czy nie ma tam również innych aspektów politycznych i nacisku na, na rząd nasz ukochany, czy rozgrywki przedwyborczej, no to proszę Państwa, zresztą pan prezydent Trump też ma wkrótce wybory, więc musi słuchać również i starszych braci i różnych biznesmenów. Podobno pan prezydent Trump chce z Chin przenosić fabryki do Polski. No Chiny teraz już nie chcą zatruć więcej swojego środowiska, no więc może u nas miał sprzyjające warunki. Oczywiście przyjęcie niektórych firm byłoby bardzo korzystne, byleby nie tych najbardziej kopcących. No a co będzie dalej, to zobaczymy. Polityka jest poważną, ciężką, skomplikowaną grą. No i ja się nie dziwię, że PiS też może coś kombinować, a prezydent handlowiec Trump tym bardziej. Więc dlatego uważam w ramach swojego nieco podejrzliwo-spiskowego charakteru, tak, że to może być kilka czynników, nie tylko sam ukochany przez łowców burz i huraganów pan Dorian, nasz na, nacierający na Florydę i Stany Zjednoczone. A na marginesie, ciekawe, bo już mamy noc, I ma być niby przed południem chyba pochówek urny pana Piotra Woźniaka-Staraka w Fuledzie na Mazurach nad jeziorem Kisajno. No a w godzinach południowych była wiadomość, że nie uzyskali przynajmniej jak na razie zgody sanepidu i miejscowych władz na taki pochówek. No oczywiście mogą się tym nie przejąć, ale jak się nie przejmą, to mogą być problemy. A może chodzi o to, że trzeba wnieść stosowną opłatę. No skoro klient bogaty, no to niech zapłaci, nie? <laughs> Takie trochę trumpowe podejście, prawda? Pożyjemy, zobaczymy. Ale ponieważ ja miałem ostatnio duże przygody, różne dziwne i na... <clears throat> wczoraj w Krakowie była niby potężna burza, czyli potężne wyładowania, zwłaszcza koło mojego domu, które mi rozwaliły. Tak trzasnęło koło mnie, że rozwaliło mi najlepszą komórkę, a parę dni wcześniej się bardzo zdenerwowałem. Była, to dla mnie jest znak, że coś się będzie dziwnego, ważnego działo. No i już widać, że się dzieje. Rozwaliło mi, jak mówię, komórkę. Tutaj Dorian atakuje. Aha, było, były bardzo silne grzmoty, tylko deszczu jak kot napłakał. No a teraz taka niespodzianka, że pan prezydent odwołuje wizytę, a nie wiadomo, co jeszcze w trawie piszczy, jak będzie z, po, z pochówkiem, złożeniem tej urny i co jeszcze będzie ciekawego, bo początek września bywa często w świecie i w Polsce dość, dość intrygujący i niebezpieczny. Przecież osiemnaście lat temu mieliśmy World Trade Center, a ja dwadzieścia lat temu dokonałem takiej wpłaty, która ma również wymiar nieco magiczny i mogą być różne dziwne rzeczy. Więc dlatego polecam nie tylko modły za pana Woźniaka Staraka, ale i ogólne, by w kraju i w świecie było jak najlepiej. Co daj Boże. Amen.